Witam na kanale Fantazja Azja. Dzisiaj mamy niesamowity dzień, bo jest prerelease Theros Beyond the Dead, czyli wielka gratka dla graczy Magic the Gathering. Stąd mój wizerunek, czyli jako Sorin, jeden z Planeswalkerów z Magic the Gathering. I prerelease jest taki fajny turniej, w którym mamy, dos- w którym mamy możliwość zobaczyć i dostać karty jeszcze tydzień przed wypuszczeniem ich do sprzedaży, więc naprawdę fajna sprawa. A dzisiaj wybieramy się do sklepu Elegion w Świdniku na ulicy trzeciego Maja. Bardzo fajny sklep, polecam, zaglądajcie tam, bo naprawdę mają wiele niesamowitych rzeczy. Są tam figurki, są tam gry planszowe, są puzzle, komiksy, gry karciane, gry planszowe, gry figurkowe. Naprawdę wiele, wiele, wiele rzeczy można znaleźć właśnie w tym sklepie. Również posiadają stronę internetową elegion kropka p l, więc zapraszam, zaglądajcie. Zatem ja jestem Emil, dzisiaj w tym wydaniu jako Sorin, więc zaczynamy. Witam, jesteśmy w sklepie Elegion na prerelease Magic the Gathering Theros Beyond Death, tak? Co tu się w ogóle dzieje?
Tak jest.
Jest, jest ze mną kto?
Wiśnia z Elegion kropka p l.
Wiśnia. Tak jest. Co tu się w ogóle dzieje? O co tu chodzi?
Słuchajcie, no prerelease to jest święto dla graczy Magic the Gathering. Mamy okazję zagrać w nowymi karciochami. Ich premiera będzie dopiero za tydzień. Każdy z graczy otrzymuje paczkę, gdzie ma sześć boosterków z piętnastoma losowymi kartami w każdej i musi ulepić z tego deck, tak? Więc jeżeli chcesz wygrać, musisz złożyć jakiś, jakąś fajną talię, która ma czterdzieści kart W większości to stworki, troszeczkę, troszeczkę sztuczek, troszeczkę czarów. No i trzeba skopać tyłek wszystkim, którzy tutaj przyszli.
Dokładnie. Landy mamy swoje albo można od was wziąć, tak?
Można od nas, tak, my landy widłami przerzucamy w sklepie, więc tutaj na spokojnie e, możecie je później zabrać do domu, także to o to nie trzeba się martwić.
Super. A powiedz ty mi, ile mniej więcej, od kiedy to się w ogóle zaczyna? Kiedy, ile to trwa? Bo to coś strasznie dużo osób jest, trzydzieści osób widzę jest, albo więcej.
Tak, dzisiaj mamy trzydzieści osób. Prerelease ogólnie w tej chwili Wizard nam pozwolił robić przez trzy dni, czyli zaczynamy już w piątek, e, w tym, w tym roku wypadło siedemnastego stycznia, e, sobota i niedziela. My w piątek robimy takie luźniejsze nocne pre, troszeczkę bardziej kameralnym gronie, ale za to na przykład Dziki Wschód zapewnił nam przepyszne piwka kwarkraftowe, żeby się można było lepiej raczyć grą.
Czy bawicie się przyjemnie?
Dokładnie. Dokładnie tak. W sobotę jest znacznie więcej osób, bo na pierwszym turnieju mamy trzydzieści dwie osoby, na drugim mniej więcej o szesnastej będzie podobna frekwencja. No i jutro jest ta sama historia, także gramy od samego rana do późnej nocy.
Do późnej nocy. To powiedz mi jeszcze jedno, co trzeba zrobić, żeby w ogóle próbować startować na tym, widzę tutaj jest top jeden stoliczek, żeby grać o pierwsze miejsce. Jak złożyć talię, jak ktoś w ogóle nigdy nie składa, żeby w ogóle mieć szansę.
No przede wszystkim trzeba troszeczkę przemyśleć swoją strategię i no nie ukrywam, trzeba umieć reagować na to, co, jakie karty wam wypadają w trakcie rozpakowywania boosterów, tak? I na pewno trzeba mieć w świadomości to, że nie zawsze karta, która jest rarką albo kosztuje bardzo dużo, w takim formacie, tak jak my tutaj składamy, ma sens albo ona wam wygra tę grę.
Dokładnie, ma sens.
Nie, tutaj się liczy spryt, tutaj się liczy umiejętność wykorzystania kart, które nam się trafią, no i ulepienie jakiegoś fajnego, synergicznego deku z tego, co po prostu wyjmiemy.
Tak jest, przede wszystkim trzeba czytać karty, nie? Trzeba czytać.
Zdecydowanie.
Ja kiedyś pamiętam, grałem i za dużo tekstu, to nie, nie chce mi się czytać. Okazało się, że całkiem przyjemne i żałowałem potem, że tego nie wrzuciłem do...
Słuchaj, ja, ja słyszałem taką teorię spiskową, że jak karta ma bardzo dużo tekstu, to znaczy, że jest dobra. <laughs>
To znaczy, że jest dobra, dokładnie o to chodzi. Jeszcze ostatnia rzecz. Ile kolorów talii powinno mniej więcej na takim formacie być?
No marzeniem jest na pewno jeden kolor, ale jest to bardzo trudno zrobić, bo jest tylko sześć boosterów do dyspozycji. Ja zawsze polecam graczom początkującym składać około dwóch, jeden lub dwa kolory, najczęściej to są dwa, na trzy, jeżeli już nie mamy za bardzo pola manewru albo mamy bardzo dobry fixing, czyli możliwość zagrywania tych punktów many, dzięki którym zagrywamy karty, które nam pozwala grać trzema kolorami. No cztery pięć, ja wiem, że jak jest wszystko, to niby wygląda fajnie, ale jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego.
Tak. Tak jest, do niczego. I niestety nie, nie pogramy wtedy. Czyli co, dwa kolory, max trzy, staramy się dwóch jednak i powinno, i jest to szczęście, tak?
Si. I powinno, powinno być ok.
Jak, jaki draw będzie i będzie gites. Dobra, co, wracamy, zobaczyć jak tam chłopakom idzie i do zobaczenia.
Dokładnie. Lecimy się bawić. Na razie.
Tak jest.
Tam już chłopaki sobie składają talię. Teraz troszeczkę trzeba będzie zrobić przerwę, bo z pięćdziesiąt minut mają wszyscy na złożenie talii. Całkiem sporo osób jest, trzydzieści dwie osoby, więc pewnie będą grać pięć tur. Zobaczymy, co się będzie działo. Miejmy nadzieję, że fajne karty ludzie powyciągają i będą fajne emocje. Talie są już złożone i turniej się rozpoczął. Pierwsza tura ruszyła. Zobaczymy, jak to fajnie wszystkim będzie wychodziło, więc chodźmy zobaczyć, jak tam idzie.
Moi drodzy, zakończyliśmy wspaniały turniej. trzydziesto ponad osobowy.
Nie było tak licznego od Zendikara chyba, nie?
Nie było bardzo długo, nie było tak wielkiego turnieju, także cieszymy się, że wszyscy do nas przybyliście i jedziemy z nagrodami.
Już jesteśmy po całym prerelease, naprawdę fajne wydarzenie, fajny turniej, jeżeli chodzi dla początkujących graczy i dla nawet bardziej takich już potężnych wydaja-, wyjadaczy Magic the Gathering, więc fajnie m-, można czas spędzić. Zwłaszcza, że jest bardzo fajny klimat, nawet sobie lu-, gracze pomagają nawzajem, to nie jest tak, że każdy sobie, sobie siada sam i składa się, musi męczyć. Wręcz przeciwnie, pomagają sobie, jeden drugiemu, bo jeżeli masz problem ze złożeniem deku, to ktoś ci pomoże, wytłumaczą zasady, jak ktoś czasem coś nie do końca, e, kojarzy kartę, czy nie rozumie, jak ona działa. <clears throat> Więc naprawdę można bardzo miło spędzić czas w bardzo fajnym towarzystwie. Potem jak jest na przykład tak jak dzisiaj jest, e, pierwszy turniej był rano od siódmej, potem był drugi turniej, jest drugi turniej o szesnastej, e, w niedzielę jest to samo, w piątek był tylko wieczorem, tak jak właśnie Wiśnia opowiadał, i, i między przerwie właśnie gdzieś sobie wychodzą razem, e, do baru, coś zjeść, coś się napić, pogadać, miło spędzić czas, więc naprawdę fajna zabawa. Polecam korzystać z takich eventów, a są one dostępne co jakiś czas, jeżeli chodzi o Magic the Gathering. W większości lokalnych sklepach, e, właśnie z grami do Magica, czy z różnego rodzaju karciankami. Trzeba po prostu zapytać. Jak nie, wpadajcie tutaj do Świdnika, sklep Elegion. Również mają stronę internetową, sklep, y, i to jest elegion kropka p l, więc zapraszam, tam naprawdę można wiele rzeczy fajnych znaleźć, a jak nie, wpadajcie tutaj, na pewno z wami się bardzo dobrze zaopiekują, wytłumaczą każdą grę, opowiedzą wszystko, co jak można zobaczyć, co i jak fajnie wygląda, dużo figurek, dużo komiksów, więc polecam. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą zabawę w cosplaya i w Magic the Gathering. Zatem ja jestem Emil, dzisiaj Sorin i zdróweczka.